Moi drodzy, informacja dosłownie sprzed momentu. Leksiu oficjalnie na swoim Instagramie odpowiedział na daną sytuację. Zobaczcie, ja nie będę przedłużał, proszę bardzo.
Cześć. Bardzo trudno jest mi nagrać ten materiał, ale chciałbym, żebyście zobaczyli sytuację z mojej perspektywy. 15 grudnia odezwała się, a raczej wysłała do mnie swoje zdjęcie pewna dziewczyna razem z propozycją randki. No co ja odpowiedziałem, że może zobaczymy. Na tym zdjęciu, które mi wysłała i na zdjęciu, które miała na profilu, wyglądała na osobę dorosłą. Nigdy bym nie podejrzewał, że mogłaby mieć mniej niż 18 lat. Nigdy w życiu też nie prowadziłbym konwersacji w ten sposób z osobą, której byłbym świadom i wiedziałbym, że jest nieletnia. Jest mi cholernie wstyd za poziom niektórych konwersacji, które utrzymywałem z kobietami, za niektóre teksty, które się pojawiały. Przepraszam wszystkich, którzy zostali dotknięci tą sytuacją. Ale chciałbym też zauważyć, że na internecie pojawiam poprawkę, bo tego jest naprawdę mnóstwo. Moi prawnicy już powoli się wszystkim zajmują, ale najważniejsze jest to, że chciałbym, żeby ludzie, którzy nie byli powiązani w ogóle z tą sytuacją, tacy jak na przykład członkowie Teamu X, nie byli za tą akcję osądzani, ani żeby nie ponosili żadnych konsekwencji związanych z tą sytuacją. Boję się też, że przez tą akcję stracę wasze zaufanie i waszą sympatię, na czym mi bardzo zależy. Ale sytuacja jest naprawdę bardzo ciężka i liczę chociaż na cień wyrozumiałości. Trzymajcie się.
Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie na temat tej odpowiedzi. Ja nie będę tutaj nic mówił. Cześć.